Wysypałam całą swoją kolekcję tanich markerów alkoholowych, żeby je ułożyć i właśnie mnie naszło na taki eksperyment i rozkminkę na temat wpływu mediów społecznościowych na mój rozwój i pracę ilustratora. A żeby całkowicie nie zanudzić, podrzucam jako podkład wizualny film z malowania ilustracji właśnie tymi markerami. Zaczynam. Zatem jestem tak stara, że pamiętam czasy, kiedy nie było Instagrama. To był czas, kiedy umieszczało się swoje ilustracje w galeriach internetowych. Taką najbardziej znaną w Polsce był Digart i na świecie był to DeviantArt, Deviant, ale powiedzmy, że jako polski użytkownik mam prawo do dewiacji. W każdym razie Digart był tą pierwszą platformą, na której zamieściłam swoje prace i to były prace bardzo niedoskonałe. To był rok 2003 bodajże, albo może 2004. Moje początki z mediami cyfrowymi. I malowałam nie za pomocą tabletu, nie wspomnę o tabletach ekranowych, ale po prostu za pomocą myszki. Pierwsze kroki w Photoshopie, używanie i nadużywanie filtrów i Burn i Dodge Tool bodajże. Tak. Niesamowitą dla mnie frajdą było, kiedy w roku chyba 2007 szłam do pracy, wiedząc o tym, że tego dnia moja ilustracja dostała tak zwany Digart dnia, czyli to było takie wyróżnienie. Czułam się niesamowicie doceniona, no, czułam się królem świata. Znaczy tak naprawdę wiedziałam, że nie, ale pozwoliłam sobie na tą radość. Nasz polski Digart był niezbyt sprzyjającym miejscem do rozwoju, zwłaszcza artyści są bardzo czuli na punkcie swoich prac. Na polskim Digarcie pod pracami krytyka była bezpardonowa, podczas kiedy na DeviantArcie, jeżeli ktoś coś pisał, to z reguły było to coś miłego. Na DeviantArcie też mi się zdarzyło kilka razy dostać DeviantArt dnia. Dzięki temu, że pojawiło się miejsce w sieci, w którym można było pokazać swoje prace bez wielkiego stresu, że ktoś cię zjedzie i dostać bardzo dużą taką dawkę motywacji, inspiracji i pozytywnych komentarzy, to sprawiło to, że zaczęłam trochę bardziej wierzyć w to, że jest możliwa dla mnie droga rozwoju artystycznego, plastycznego, bo kończyłam wtedy architekturę krajobrazu i wiedziałam już, że to nie jest kierunek, w którym będę chciała się rozwijać. Nie miałam zbyt wielkiej wiary w siebie, że bez szkoły artystycznej mogę dalej działać w artystycznym kierunku. Pojawianie się takich galerii internetowych i pozytywnego odbioru, a także właśnie blogów, bo to też był czas blogowania i ludzie wpadali ze swoimi komentarzami, najczęściej pozytywnymi. Dzięki tym blogom i galeriom internetowym ja się odważyłam wyjść z takim pomysłem, aby pracować jako ilustrator. W tamtym czasie tworzyłam cyfrowo, ale też moją główną ulubioną techniką były akwarele. Po zajęciach, a potem po pracy. To było dobry tydzień, jeżeli przygotowałam dwie ilustracje, ale to były naprawdę skończone ilustracje z reguły w formacie poziomym, jakoś tak bardziej mi on odpowiadał. To wszystko zmieniło się, kiedy weszły Social media, Facebook nigdy jakoś specjalnie mi nie zatrybił. Od razu tam nawiązały się połączenia głównie z ludźmi, których znam i to ograniczyło taką swobodę ekspresji i wrzucania swoich ilustracji z obawy przed oceną, bo oczywiście wiadomo, że to jest najważniejsze na świecie, to jest co pomyślą o nas nasi znajomi, nieznajomi. Także jak pojawił się Instagram i nie przeniosłam na Instagram tych wszystkich znajomości facebookowych, to poczułam się wtedy naprawdę wolna. Instagram był przede wszystkim zabawą, wrzucało się tam swoje zdjęcia z śniadania, bądź właśnie udanego lub nieudanego szkicu i mało kto się przejmował, czy ktoś to widział, czy nie widział. Ważne było, żeby dać fajne filtry. Zaczęły pojawiać się coraz więcej ilustratorów, artystów, ci, których śledziłam kiedyś przez blogi i w krótkim czasie Instagram stał się moją ulubioną platformą do obserwowania innych, w związku z tym również zaczął być miejscem, w którym wrzucam swoje ilustracje. W tym czasie zaczęłam też już pracować jako ilustrator. Czas na dopracowane ilustracje sukcesywnie się zmniejszał. Jako początkujący ilustrator i byłam człowiekiem od wszystkiego, od ulotek lokalnych sklepów z ciuchami, poprzez kolorowanki do jakichś produktów, przez logo, które zdecydowanie nie jest moją ulubioną bajką, przez wektory, których też nie znosiłam, ale potrafiłam, i przez projektowanie papierów do scrapbookingu, co było fajną przygodą. Przez ilustracje, ale to nie były od razu ilustracje w stylistyce, z której byłabym dumna i którą chciałam wykonywać. Najczęściej były to ilustracje, w których ja musiałam się dopasowywać do klienta. Mimo tego, że byłam szczęśliwa, naprawdę szczęśliwa, że jestem w stanie utrzymać się ze swojego rysowania, to nie do końca odpowiadało temu, co bym chciała w życiu robić, a ważne było dla mnie, że nie muszę iść do pracy, która odrzuca, czyli każda inna poza rysowaniem. Starałam się rysować dla siebie, ale tego czasu było mało, formaty też były mniejsze, zaczęłam malować przede wszystkim cyfrowo i wrzucać to wszystko na Instagrama. Coraz więcej było takich ćwiczeń, raczej studiów, krótkich prac, no i co najważniejsze w formacie kwadratowym bądź pionowym, bo taki format najlepiej sprawdzał się na Instagramie. Więc zaczęło mieć znaczenie, w jakim czasie wrzucam te prace, jak one wyglądają, jak wyglądają przede wszystkim w siatce, w otoczeniu innych postów. Zaczęło się rumakowanie, zaczęło się kombinowanie. Więcej klientów przychodziło do mnie z Instagrama, im bardziej mi rosło konto, tym więcej mi się zdarzało mieć fajnych zleceń i tym większą wagę musiałam poświęcić na to, jak to zaaranżować. Zamiast taką przyjemnością, ucieczką od pracy, jaką był kiedyś blog czy DeviantArt, stał się pracą. <laughs> Stał się po prostu pracą. Taką odskocznię nadal do tej pory stanowi dla mnie Insta Stories, gdzie sobie pozwalam na wrzucenie czegoś, co nie wyszło, czy zupełnie od czapy, z nadzieją, że klienci tam nie zaglądają, co jest złudną nadzieją, bo zaglądają tam również.
Muszę przyznać, że mimo presji, tam nie sprawdzania tego, co działa, czy mogę narysować ilustrację z cyckiem, bo zaraz jest jakieś zgłoszenie, że weszły formaty filmowe, więc oprócz tego, że trzeba było dość intensywnie rysować, to jeszcze to wszystko nagrywać. Cuda niewidy stanie na głowie. Ale to wszystko się opłacało, dlatego że naprawdę trafiali do mnie fajni klienci, dużo ciekawych zleceń dostałam dzięki temu, że zostałam znaleziona na Instagramie, czy potem też na TikToku. Instagram dał tą możliwość rozwoju i wzrostu konta, a potem ją <laughs> gwałtownie uciął. Klienci mnie znajdują przez Instagrama, w związku z tym Instagram chce, żeby zacząć mu za to płacić. W tym momencie sobie pomyślałam, o nie. To znaczy jasne, Instagram to biznes, chce na nas zarabiać, ale do tej pory myślałam, że jako twórcy wkładamy tak jakby swoją cegiełkę w utrzymanie uwagi użytkowników Instagrama, więc jesteśmy bardziej partnerami i kurczę, nie podoba mi się takie postawienie sprawy, ja się tak nie będę bawić. Po prostu poczułam, że mam tego wszystkiego już dosyć. Dosyć tej walki o bycie widzianym, dosyć mam tej walki o tworzenie nowych postów, walczenie z algorytmem. Myślę, że to poszło po całości, bo także ja zaczęłam mieć dosyć zleceń, które nie do końca odwzorowują moją stylistykę, które nie są zgodne z tym, co mi w duszy gra i poczułam totalne zmęczenie nie malowaniem, bo malowanie to jest coś, co muszę po prostu wykonywać i mogę być niewyspana, ale muszę być wymalowana i to nie chodzi o twarz, tylko o potrzebę malowania nie dla klientów, nie tak jak ktoś sobie zażyczy, tylko całkowicie dla siebie, z wolnością, z prawem do pomyłek, z prawem do wybrania czegoś, co jest całkowicie niepopularne, tylko wyłącznie praca. Czy to, no niestety, ale w dzisiejszych czasach koniecznych skupienie na social mediach i potrzeba przygotowywania prac pod algorytm. Nawet jeżeli to byłoby pod osobę, która obserwuje, żeby to konkretnie jej się podobało, to nadal nie jest kierunek, w którym ja bym chciała dalej podążać. Jakbym miała to na wykresie, jak social media działają dla mnie, bo nawet jeżeli one działały, to działały dla mojego biznesu, ale czy one działały dla mojego rozwoju? I pewnie w jakiś sposób tak, ale to był krótki moment. <laughs> To było krótko. Za to, co jest bezsprzecznie dobrym efektem social mediów, internetu, to jest to, że mogłam trafić na dużą ilość ludzi, która mnie motywowała, która mnie utwierdzała w tym, że to nie jest szalony pomysł, aby spróbować w wieku dwudziestu kilku lat drogi, którą wszyscy odradzają, dlatego że jeżeli się nie uda, człowiek wstanie, otrzepie spodenki i weźmie się za coś innego. I gdybym nie miała tego wsparcia nieznanych ludzi, których łączyła ze mną pasja do malowania, to bym się nigdy, podejrzewam, na to nie odważyła, bo w swoim otoczeniu raczej moje pomysły i moje pragnienia spotykały się z reakcją typu pukanie się w głowę. Ciekawe to jest też, czy dzisiaj, w momencie, kiedy mamy do czynienia z generowanymi obrazami i dużym załamaniem się branży kreatywnej, czy droga bycia właśnie ilustratorem to był dobry wybór? I oczywiście, że tak, bo mam za sobą, jakby nie patrzeć, naście lat kariery to tak szumnie brzmi, ale chodzi po prostu o pracę Ilustratora, która była czasami dla mnie bardziej wymagająca, czasami mniej, ale uważam, że to było cudowne móc pracować rysując, nawet jeżeli czasami wymagało to ode mnie też zapomnienia o własnej drodze, to jednak dało mi możliwość technicznego rozwoju, rozwoju umiejętności, znajomości programów, znajomości różnych mediów. A gdybym została w zawodzie architekta krajobrazu, myślę, że też dzisiaj bym <laughs> już nie pracowała, bo by mnie szlag trafił i myślę, że żaden zawód, który nie był związany z rysowaniem, na dłuższą metę nie posłużyłby mojemu zdrowiu psychicznemu. A co do mediów społecznościowych, nadal wydaje mi się bardziej sensowne budowanie swojej strony, swojego newslettera, no i może jednak YouTube'a, dlatego że to połączenie jest troszeczkę głębsze. Wartościowe będzie dla mnie skupienie się nad tym, co ma dłuższą żywotność niż post na Instagramie, który tylko przerzucamy palcem, ledwo czytając podpisy. I co najważniejsze, treści wrzucone w bloga, YouTube'a są wyszukiwalne i żyją o wiele dłużej. No dobra, wygadałam się. Teraz bym bardzo chętnie posłuchała, jakie media społecznościowe działają dla Was, co najbardziej lubicie oglądać i gdzie, co jest warte poświęcenia swojego czasu według Was. I mam nadzieję, że pogadamy sobie na ten temat w komentarzach. Patrzę na to biurko zasłane rozwalonymi mazakami, to są właśnie te wszystkie projekty, które bym chciała zrobić, a życie nie jest w stanie pomieścić i trzeba wybrać ten jeden rządek markerów i zacząć go układać. Ten wybór mnie teraz czeka. W przenośni i w praktyce.